You just don't get it, do you?
I think I want him dead.
I know a good place. Pick up a shovel and a pick on the way.
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, przed wami L A. Noire. Kiedy kończyłem tą serię na głównym kanale, to obiecałem, że wrócę do gry, kiedy pojawi się spolszczenie. I owszem, wracam, zagramy sobie w L A. Noire od samego początku, bowiem angielski, który jest tutaj oryginalnie, jest dosyć trudny, nawet dla mnie, więc trudno spodziewać się, by e, wam było wyjątkowo łatwo oglądać ten, ten, tą grę po angielsku, zatem mogę ją pokazać teraz e, w naszym rodzimym języku, ale za tym tłumaczeniem stoi też bardzo ciekawa historia, którą opowiedzieć muszę i chcę. Ludzie, którzy tłumaczą tą grę, prowadzą także akcje charytatywne. To znaczy oni tłumaczą i za pośrednictwem tych tłumaczeń zachęcają nas do tego, byśmy wspierali osoby potrzebujące. Ja sam wsparłem jedną z akcji, ponieważ uważam, że gra jest jak najbardziej warta świeczki w sensie ogólnym. To jest grupa młodych ludzi, którzy robią coś fantastycznego. Po pierwsze dla nas, dla graczy, możemy sobie zagrać po polsku, ale także dla potrzebujących. Wszystkie linki związane z, z organizacją, z wspieraniem, z pomocą znajdziecie w opisie. Ci młodzi ludzie, znajdziecie ich na stronie b d i p kropka p l. Jeszcze sprawdzę, żeby się... Tak, b d i p kropka p l, spolszczenia do gier. Nie wiem, co stoi za skrótem B D I P. Sprawdzałem info i jakoś nie mogłem do tego dotrzeć. Tak czy inaczej jest to zespół ludzi zainteresowanych tłumaczeniem gier i wspieraniem innych. No dobrze, moi drodzy, jak będę wam to pokazywał? Po pierwsze zajmiemy się sprawami po kolei, zagramy od początku i odcinki będę dzielił e, tak, by pokazać w nich pełne sprawy. To znaczy, jeżeli sprawa będzie za długa, to znajdzie się w dwóch odcinkach na przykład, może w trzech nawet. Zatem nie będę starał się dzielić równo na trzydzieści minut, jak to z reguły miewam w zwyczaju, ale sprawami, więc niektóre odcinki mogą być dłuższe, inne mogą być krótsze. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Chciałbym te sprawy po prostu zamykać tak w jakichś takich jednorodnych całościach. No to co? Lecimy. Nie ma co się rozgadywać, a właściwie warto było pogadać, tak sobie myślę. Bawmy się zatem. Mam nadzieję, że dobrze.
A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile, the car, a symbol of freedom and vitality. Where every man can own his own home and have room to breathe and not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle, a quarter acre of the dream made possible by victory. A city of opportunists.
The city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. A city of pioneers. A city of dreamers. A city of undercurrents, where not everything is as it seems. A twentieth century city that will become a model for the world. A city that has no boundaries, that will stretch as far as the eye can see.
No i jesteśmy. Zresztą przy okazji to, to będzie też świetny moment, by sobie podyskutować o tej technologii z perspektywy czasu, która tu jest użyta.
In the Marine Corps, you deal with the mistakes You know what you're fighting for and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago.
K G B L calling car fourteen Adam, fourteen Adam, come in.
Go ahead, K G P L.
fourteen Adam, see the detective an ambulance shooting at sixth and Industrial Street. Unit sixteen William requests uniform assistance for an evidence search. fourteen Adam, code two.
Roger, fourteen Adam en route.
E, jeżeli ktoś nie, nie, nie zna tej gry, to pewnym dla mnie zaskoczeniem jest, ale wszystko jest możliwe.
Here we go again. They don't request uniforms for an evidence search unless there's some kind of catch.
Zaraz pogadamy.
Ever the optimist. From the beam of sunshine himself.
E, to jest gra detektywistyczna. Gra, w której e, badamy różne sprawy, przestępstw, przestępstwa też. Okej. Badamy poszlaki, dowody, analizujemy.
Floyd Rose, homicide. You my backup?
Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division.
We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put two in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat.
You want us to look anywhere in particular?
Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles here.
And if we recover the weapon?
Bag it and return it to technical services.
Can you hurry it up, Floyd? We got places to be.
I'm out of here. Happy hunting.
No i proszę, jesteśmy. No już ciężko będzie mi opowiadać moje własne historie, a kilka mam.
This is a piss pump. Just going through the motions.
You're probably right. Let's just get it over and done.
All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two heads are always better than one.
No i proszę, sterujemy. Ja używam kontrolera do tej całej mojej zabawy, ponieważ gra została zaprojektowana na kontrolery, na klawiaturze.
Look at this junk.
Pewne rzeczy tak strasznie skokowo się poruszają, więc tak jest lepiej, autentycznie jakoś. Jakieś butelki.
It's not my job to pick through other people's trash.
Tu doszło do morderstwa. To chyba nie jest istotna rzecz dla całej sprawy. Ta technologia tutaj projektowania twarzy kiedyś przed laty, znaczy jak kiedy ta gra wyszła, to zastanawialiśmy się, czy ona będzie na stałe zagości. Teraz już wiemy, że nie. Ale dobrze, zajmijmy się sprawą, o tych rzeczach pogadamy gdzieś po drodze, gdzie będzie trochę, o, więcej.
What have you got, Phelps? Anything? Jesus. Cole, come take a look at this.
Tu coś leży. Mhm.
Incidental.
No tak. Pędzelek to raczej mało istotna sprawa.
I tell you, I'm jinxed. I always get landed with this crap.
It doesn't appear to be connected.
Jest tu niedopałek, okej. Wszystkie detale sprawdzimy, bo to jest niezwykle istotne.
We're never gonna find it. It's a waste of time.
Shooter put him up against the wall and blew his brains out.
Aha.
Hell of a way to go.
Doesn't really matter how you go once you're gone.
Don't get all deep on me, Phelps.
Mamy znaleźć broń. Taki jest... O nie, tu już żeśmy byli.
Ralph, something on the rooftop.
W pierwszej chwili niektóre rzeczy pamiętam jeszcze.
How the hell did you see that?
Reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there.
All right, don't hurt yourself.
Gdyby się złożyło, że od czasu do czasu znajduję pewne dowody szybciej niż zdrowy rozsądek by na to wskazywał, to dlatego, że gdzieś tam od czasu do czasu coś mi się przebija przez wspomnienia. Minęło trochę, trochę czasu od, od kiedy grałem w to. Wiele rzeczy na pewno zapomniałem, ale niektóre pamiętam.
The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up.
Trzeba zwracać uwagę na szczegóły, trzeba sporo czytać i sporo rzeczy analizować.
What kind of chumps do these homicide guys think we are?
No i proszę.
Smith and Wesson, serial S seven one eight nine three.
Ładna spluwka. Dwa pociski poszły.
Two rounds fired. And instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy.
No właśnie. Jakby każde z tych śledztw, które podejmujemy,
We should follow up on this now, before the perp tries to leave town.
okej, okay, zawsze jest jakieś takie drugie dno.
Let's take it back to Central. We could get a commendation.
We could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner.
That's a long shot, Cole.
It's a pretty fancy gun. You know a local gun store?
Sure. There's a place a couple of blocks from here.
No i proszę. Dosyć łatwo odnajdujemy broń, która jest chyba rzadka, zważywszy na, na jej wygląd i wykonanie.
Are you sure about this? It's not really our gig.
Więc...
No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn.
Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you?
You'd rather round up drunks and help old ladies across the road?
I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass.
It'll be fine, Ralph. You worry too much.
No dobra. Pojedziemy sobie do sklepu z bronią palną i zobaczymy, czy też właściciel tego sklepu wie cokolwiek na temat tej broni. Mamy numer seryjny. Numer seryjny, kiedy broń jest sprzedawana, jest przypisywany do właściciela, więc jeżeli ta broń została sprzedana w tym konkretnie sklepie, to powinniśmy dosyć łatwo trafić na właściciela tej spluwki. Ale czyżby miało to być aż takie proste? Czyżby broń łatwa do zidentyfikowania została wyrzucona w miejscu? Wow! Z którego łatwo ją wypatrzeć, znaleźć? Zobaczymy. Przydałoby się, włączyłbym sygnał i bym pojechał na ten pod prąd bez żadnych problemów. Ale chyba takiej opcji nie mamy, co? Oj! Spokojnie, nie przesadzajmy, nie rozpędzajmy się. Zatem, zatem, trochę wracając do mojej opowieści o tych technologiach. Być może już nie, nie pamiętacie, jakby ekipa, która jest odpowiedzialna za tą grę, nazywa się Team Bondi, bo dzisiaj już nie istnieje ta firma. Wydawcą jest Rockstar oczywiście. No niech to licho porwie. Team Bondi zrobił grę, korzystając z bardzo nowatorskiej technologii, to znaczy posadził aktorów przed całą masą kamer i aktorzy odgrywali te role. Tutaj dlatego te twarze wyglądają tak re- realistycznie, ponieważ prawdziwi aktorzy stoją za tymi postaciami. Ale mamy sklep z bronią palną. dwudziesta druga trzydzieści.
Officers Phelps and Dunn, can you tell us anything about this gun?
Smith and Wesson, Model twenty-seven, registered Magnum. Chambered for three fifty-seven, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton.
<laughs> You're not suggesting he's the owner.
No, I'm not.
You seem to know a lot about the weapon.
I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith and Wesson order book.
You mind if I take a look?
Be my guest. This is about something bad, right?
Model twenty-seven with pearl grips, Cole.
Okej.
You see it on there?
dwadzieścia siedem. Teraz przesuwajmy delikatnie. Niklowane drewno orzechowe. To może być gdzieś tu.
We're in luck. Errol Schroeder, two oh three South Glass Street, ordered the gun in February forty-six.
No proszę.
Thanks, you've been a big help.
Anytime. Always happy to help out the L A P D.
Okej, idźmy za tym. Przy okazji nasz główny bohater jest byłym żołnierzem.
Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger.
Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Din.
Okej. Pojedziemy sobie do Schroedera. Może nie przesadzajmy z łamaniem przepisów. Wolałbym nikogo nie potrącić, to nie G T A. Jakby nie patrzeć. Ale też nie znaczy, że będziemy jechać jakoś wyjątkowo ostrożnie, bo to może potrwać. To jest... O! Chryste Panie! Przepraszam, wybaczcie, pojechałem kompletnie pod prąd. Dajcie mi się wycofać z tej fatalnej sytuacji. Spiesz się powoli. Trochę po chodniku.
Now that wasn't so hard, was it?
Spokojnie.
Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative.
I guess so. Seems a little too good to be true. One-of-a-kind murder weapon bought locally using a real name? If Schroeder's our shooter, <laughs> he's no criminal mastermind.
Most of them aren't. That's why they get caught. And two out of every three crimes are done on impulse.
Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. You really are full of it.
Ralph ma dosyć celne spostrzeżenia. No, faktycznie unikatowa broń i musimy wjechać na wiadukt, o ile sobie przypominam. A że w normalnych warunkach ciężko się tam dostać, to pojedziemy sobie tędy.
I tutaj. No i sprawdzimy, jakiż też motyw miał, mógłby mieć nasz potencjalny morderca, by tej zbrodni dokonać. Więc jakby troszkę cały czas wracając do tej technologii, ona się nie przyjęła. Koszt produkcji był na tyle duży, że chyba łatwiej po prostu wymodelować całą twarz łącznie z, z, z wszelkimi emocjami, jakie, jakie ta twarz wyraża, niż, niż zatrudnić aktora i nagrać dokładnie wszystkie jego, e, wszystkie jego gesty i wszystkie jego ruchy mięśni twarzy. Ciekawe, że to, znaczy to niewątpliwie ta gra staje się unikatem <clears throat> dzięki temu. I być może ktoś jeszcze sięgnie po taki pomysł, taki sposób na realizowanie. O, jesteśmy na miejscu. Mieszkanie Schroedera, dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa. Niecałą godzinę nam całe śledztwo zajmie. To może być rekordowy czas ujęcia przestępcy. Wolałbym, żeby nikt nie rozjechał. Okej, możemy wchodzić do środka. Schroeder. Pod dwójeczką.
Schroeder, apartment two.
Okej. Widzę, że nie muszę opowiadać rzeczy, które potem... Tu jest jedynka. <clears throat> Które potem powtarza właściwie nasz bohater. Trzy, cztery.
What do you guys want?
I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith and Wesson Model twenty-seven, nickel-plated with pearl grips?
I might be. What of it?
Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun.
You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. What the fuck is going on here?
You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph.
No way. You're not taking me down for this.
Ua.
You ready, tough guy?
Okej.
That was a very bad move, Schroeder.
Quit prancing.
Jakoś żeśmy sobie poradzili w tym starciu.
Ralph, you all right?
I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard.
Dobra.
Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around.
Sprawdźmy, co też ciekawego tu się może przytrafić.
Clayton, Creer, Creer. Okej. Peyton, szukamy czegoś takiego, co?
List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book.
Floyd Roses.
Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation, or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner, and leave the book where you found it.
Officer Phelps, badge twelve forty-seven, requesting.
A. Ciekawe. Czyli raczej nie będziemy grzebali chyba w tych w tych sprawach za bardzo, co? A to chyba fragment historii Phelpsa. A, do wojska ruszamy.
You dumb fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper.
Excuse me, Sergeant, but
Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig.
Some of us are here for
I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus.
I didn't ask for your help.
He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two, Abbott and Costello?
We're here for O C S, Sergeant.
So it's the three fucking stooges and you're here for O C S. God help this fucking country and the U S M C. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names?
Phelps.
Kelso.
Merrill. Any other gentlemen for O C S? O C S is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for M C R D. This bus is for men who want to fight.
Okej, typowy amerykański wojskowy, co? A. Wygląda zatem na to, że pierwszą sprawę żeśmy zakończyli.
Well, you picked the right place, boy. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water.
A tą zajmiemy się następnym razem. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
You heard the stories, but you weren't interested.
Trzymajcie się.
You were here to fight the good fight, solve cases right.
Hej, hej.